Kiedy zbliżył się czas śmierci Dawida, wtedy rozkazał swemu synowi Salomonowi, mówiąc: Ja wyruszam w drogę przeznaczoną ludziom na całej ziemi. Ty zaś bądź mocny i okaż się mężem. Będziesz strzegł zarządzeń Pana Boga Twego, idąc za Jego wskazaniami, przestrzegając Jego praw, poleceń i nakazów, jak napisano w prawie Mojżesza, aby ci się powiodło wszystko, co zamierzysz i wszystko, czym się zajmiesz. Pierwsza Księga Królewska, rozdział drugi, wersety od pierwszego do trzeciego. Moi drodzy, w tym dzisiejszym fragmencie z pierwszej Księgi Królewskiej, który mogliśmy przed momentem wysłuchać, myślę, że dotykamy dwóch bardzo ważnych, istotnych kwestii. Pierwsza z nich to kruchość i przemijanie ludzkiego życia. Widzimy, jak to nasze życie jest kruche, że tutaj na ziemi mamy tylko określony czas przeznaczony na tą naszą doczesną pielgrzymkę. Widzimy, jak z kolejnymi latami, z upływem czasu przychodzą kolejne pokolenia. Jedne przychodzą, drugie odchodzą. Wszystko przemija. Ale to, co na tym świecie ma być niezmienne, to jest właśnie Boże prawo, Boże przykazania, które mają być fundamentem ludzkiego życia. I to oparcie ludzkiego życia na Bożym prawie, na Bożych przykazaniach jest drugą, dość istotną kwestią, która bardzo mocno przebija z tego, z tego fragmentu Pisma Świętego. Kiedy spoglądamy na Boże przykazania, na Boże prawo, chcemy uświadamiać sobie, że dekalog nie jest jakąś formą ograniczenia ludzkiej wolności, tak jak wielu współczesnych ludzi sądzi i myśli. Ale właśnie Boże przykazania pokazują nam bardzo dokładnie, co tej ludzkiej wolności zagraża. Każde, każda decyzja człowieka, każde ludzkie decyzje, wybory, nie tylko te, które odnoszą się do życiowej drogi i powołania, jaką dany człowiek wybiera, ale również te decyzje takie drobne, codzienne, które każdego dnia musimy na nowo podejmować, powinny być właśnie oparte na dekalogu, na Bożym prawie, na Bożych przykazaniach. Bo tylko wtedy, jeśli to Boże przykazania, to Boże prawo będzie w nas głęboko zakorzenione, Tylko wtedy człowiek będzie miał pewność, że w tym swoim życiu się nie zagubi, że w tym swoim życiu nie zejdzie na manowce grzechu, że nie oddali się od Boga. Trzeba nam, moi drodzy, prosić bardzo mocno Ducha Świętego o taką łaskę, abyśmy mogli właśnie spojrzeć na Boże przykazania w taki sposób, abyśmy widzieli w nich drogę do pełni wolności, a nie do czegoś, co tę naszą ludzką wolność ogranicza. Dzisiaj niestety tak wielu ludzi traktuje Boże przykazania jako zbiór zakazów, że Pan Bóg mi zakazuje tego, tamtego, tego nie wolno, tamtego nie wolno. Ale Pan Bóg właśnie jak kochający Ojciec pokazuje nam nieustannie każdego dnia, przypomina nam, że mamy zabiegać z bojaźnią i drżeniem o własne zbawienie. Idąc drogą przykazań, mamy właśnie troszczyć się o swoje życie. I te Boże przykazania, to Boże prawo są wyrazem troski Pana Boga, abyśmy zwyczajnie w naszym życiu nie zrobili sobie krzywdy. Pan Bóg niczym kochający Ojciec mówi do nas: dziecko, ja robię to z miłości do Ciebie. Kocham Cię i daję Ci te przykazania, abyś nie zrobił sobie krzywdy. Zachowuj je, a będziesz żył. Prośmy więc Ducha Świętego dzisiaj o taką łaskę dla nas, abyśmy właśnie każdego dnia potrafili nasze codzienne wybory, decyzje właśnie podejmować w świetle Bożych przykazań.